Witajcie serdecznie. Kolejny tego typu film po Skodzie Kamiq. Przyszedł czas na Volkswagena T-Crossa. Jak może wiecie lub też nie, w koncernie VAG występuje coś takiego jak bliźniacze modele w różnych markach. I tutaj w tym wypadku jest to Seat Arona, Volkswagen T-Cross, Skoda Kamiq. Z małymi podobieństwami również Audi Q2. No i teraz do Volkswagena weszła taka, nie wiem, hybryda, połączenie crossovera z jakimś coupé ala i jest to Volkswagen Taigo. Dziś na tapet chciałbym wziąć Volkswagena T-Crossa. Przejechałem się do salonu autoryzowanego, zobaczyć sobie jakieś różnice, porównać. Mam tutaj swoje przemyślenia na ten temat. Samochód bazowo startuje od bodajże 98 tysięcy złotych. Aktualnie wersję wyposażenia możemy mieć dwie, Active bądź też Style. Ogólnie w koncernie VAG bardzo, przynajmniej na polską dystrybucję, ograniczyli ilość wersji wyposażeniowych. Za granicą jest to dużo bogatsze. Nas niestety rypią, że tak powiem, w tyłek z tymi wersjami. I dla przykładu w Volkswagenie mamy dwie wersje, a w Seacie Aronie na tą chwilę mamy dostępną w konfiguratorze tylko wersję FR. Serio, sprawdźcie, tylko FR jest dostępna. Cena T-Crossa zaczyna się od 98 tysięcy. Jeżeli chcemy go sobie skonfigurować na maksa, to kończymy troszkę ponad 160 tysięcy. No jest to dużo, jak za segment B. Podam dla przykładu Seat Arona na pełnym wyposażeniu 138 tysięcy. A co za tym idzie, można powiedzieć, że przez 11 miesięcy podrożał o 25 tysięcy złotych. Nie będę tutaj powielał tego, co powiedziałem w dalszej części filmu, więc jeżeli jesteście ciekawi, to obejrzyjcie do końca. Pamiętajcie zostawiać subskrypcje, lajki. Dajcie znać, jeżeli macie jakieś sugestie odnośnie kanału, czy mam to rozbić na różne kanały, czy może prowadzić jeden i dla zainteresowanych zawsze coś się fajnego znajdzie. Pozdrawiam, cześć, zapraszam do oglądania.
Volkswagen T-Cross 1.0 DSG, 110 koni, srebrny kolor, 2022 rok. Volkswagen T-Cross Mamy tutaj regulowaną, przesuwaną kanapę i w tym położeniu bagażnik powiększa swoją pojemność dosyć znacznie. Fajny patent. Podłoga w dwóch poziomach regulowana, oczywiście jedno oświetlenie, ale są jakieś dodatkowe haczyki, zaczepy, możliwość dotykowo zamykanej klapy zamontowania. Tak wygląda kanapa i tyle jest miejsca, jeżeli ją rozsuniemy. Ciemno, naciskam przycisk, zsuwamy kanapę, bagażnik się zmniejsza. Dodatkowo mamy tutaj na drugi rząd siedzeń złącze USB oraz taką półeczkę, regulowany podłokietnik. Zaraz wezmę się za pomiary, zobaczymy, czy podpasuje do Arony. Żywy plastik, niestety to samo, ta sama sytuacja co w Aronie. Fajny detal. Znaczek Volkswagena, napis Volkswagen. Tutaj też, i to mnie zaskoczyło, z przodu jest też żywy plastik, jedynie podłokietnik jest miękki. Tak jak już mówiłem, podłokietnik jest też ze skórki, wyregulowany na wysokość. Fajny patent do pomyślenia. Co jeszcze zwróciło moją uwagę, to jest ten schowek wyściełany, ale dużo, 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 dużo większy. I oczywiście osłonki na końce szyn z przodu, jak również z tyłu. Teraz niewidoczne. Do tego dodatkowa rzecz to jest schowek przed pasażerem. Miękkie otwieranie, no i oczywiście oświetlenie. No Seat jest tutaj bity i kopany. Niestety w ten sam patent z tym siłownikiem. Czemu nie zaadaptowali to do Arony? Widocznie może dlatego, że ona w 17 wyszła. Do tego mamy tutaj dwa złącza USB-C. Oczywiście ten sam patent co w Kamiku. Nie mamy regulacji prędkości nawiewu. Regulujemy z panelu i to jest już wada. Panel tutaj oświetlenia jest dokładnie taki sam jak w Aronie, więc można się wzorować na moim filmiku, który jest na kanale. Brak podświetlenia daszków. No i co jeszcze? Przesiądziemy się na miejsce pasażera i zobaczymy. Aha, są haczyki oraz jest regulowany pas bezpieczeństwa. Kierownica fajna, no bardziej w stylu właśnie Seata. Nie ma regulacji podparcia lędźwiowego w przednich fotelach, aczkolwiek chyba w bogatszej wersji jest, bo czuję tam po dotyku, że są jakieś wyjścia. Ok, przesiądziemy się na kierowcę.
Wirtualny kokpit, fajny w niebieskim kolorze, ale wydaje mi się, że ten ekran jest mniejszy. To nie jest 10,25 cala, albo mam takie złudzenie odnoszę. Tutaj jest skrzynia DSG. Na początku mnie zmyliło, bo taka dosyć wysoka jest. Ale tu mamy łopatki za kierownicą, jak widać. Zapewne również podświetlane. Jest to wersja z LEDami, pełny LED. Nie mamy regulacji. Nie ma tutaj też schowka. No całkiem taka fajna, ale skromna wersja, muszę przyznać, tego samochodu. Dźwignia wykończona skórą. No ten podłokietnik bardzo ciekawy. Po niego tutaj przyjechałem właśnie, żeby go pomierzyć. A jeżeli chodzi o ten podłokietnik, to jest mój faworyt. Ze względu właśnie na tą regulację. Trzeba o nim koniecznie pomyśleć. Sam w zasadzie podłokietnik, to mi się nie podoba. No jest żadne, nie ma funkcji, nie służy jako nawiew, tak? Tutaj te złącza mi są niespecjalnie potrzebne, ale właśnie regulowany podłokietnik, fajny, fajny pomysł. Kwestia tego, jak go zaadaptować do Seata Arony. Jest dużo szerszy, ma 17 cm, jak widać zresztą. No cóż, pomyślimy. To tyle. Dużo większe wrażenie zrobiła na mnie Skoda Kamiq. No niestety T-Cross nie robi takiego wrażenia. Te same uchwyty co w Aronie. No i przesuwna kanapa. Jeszcze raz to pokażę. Jedną ręką można to zrobić i można sobie maksymalnie powiększyć przestrzeń bagażową.